Stoiska kół. Polska od Kuchni. Festiwal Kół Gospodyń Wiejskich w Łowiczu.
Oprócz tego, że prowadzicie dzisiaj tutaj Stadion Narodowy na Roztańczoną Polskę. I tam chcielibyśmy Panią zobaczyć, dlatego gorąco zachęcamy do głosowania na Panią Jadwigę. Zachęcamy. Dziękuję bardzo. Teraz lepiej, prawda? Pani
Pójdę zorientuję. Paweł, chodź, muszę zorientować, co to w ogóle tam teraz, jakie dzieje. Daj mi tą karteczkę, muszę, to będę wiedziała, który ten.
Siekierz. Słynny zamek.
A ile to maleńki? Proszę!
No dobrze. Bardzo Ci dziękujemy. Prosimy o prezentację.
Staroci.
Czy ty widzisz, co tu się dzieje?
Swoje głowy na realizację. Stwierdziliśmy, że wspólnie by było nam dużo łatwiej, dużo lepiej.
Czym się zajmuje? Mamy muzykę. Podejrzewam, że lubicie się dobrze bawić. Wołamy ich na scenę.
Zapraszamy!
Muzyka!
Dokładnie o co chodzi nam, bo jak już sami.
Wchodzimy tą stroną, ponieważ mamy małą scenę i musimy sobie zrobić taki ruch po prostu. Wchodzimy, proszę Państwa, tamtą stroną, wchodzimy tą stroną. Bardzo dziękuję, Paulina, dziękuję. No to czas na Weronikę Brząkałę, koło Gospodyń Wiejskich w Małej Wsi. Cześć! Jak się masz? Czyli to był moment? Koła czy kół bierzesz udział? Wspólnie. No dobra, to w takim razie powiedz, jak długo działasz w szkole?
Dobrze, zrobimy korektę i powtórzymy. One minute and one more time.
No tak, ale my nie patrzymy na zdrowie, tylko na smak, na wygląd.
Proszę, pierwsza pozycja Magdalena.
Powiatu, Powiat Łowicki.
Uwaga.
Lotto.
dziesięć skreśleń, tak? Z mnożnikiem?
pięć, cztery, trzy, dwa,
I szybkie sześćset, tak jak...
Kolektura mobilna. No taka jest strefa zabaw.
i gra.
Specjalny stelaż. Kamera jedna.
Sprawna jak zawsze K G W z Beglem.
T V P.
Cześć Basiu, dzień dobry. Cześć. Basiu, ty jadasz obiad?
Lubella.
Tak, dzisiaj moje koło.
Lubella.
Obiad. Zapraszam moje piękne koło z wójtem gminy Lubownia na czele.
Zapraszamy oczywiście, wyglądasz pięknie. Powiedz, jak długo działasz w szkole?
Trzecia.
Co sprawiło, że dołączyłaś do akademii?
Dobri ludzie, którzy zaraz wyjdą na scenę.
Okej, zaraz będą tańczyć, zobaczymy jak tańczą. Czym się zajmujesz w szkole?
Wszystkim, czym jestem potrzebna.
Super. Gdzie jest wójt?
Jest.
Zapraszamy pana wójta na chwilkę do mikrofonu. Witam, dzień dobry. Dlaczego Basia powinna zostać dzisiaj mistrzynią? Dlaczego ona was reprezentuje dzisiaj?
Myślę, że to pytanie jest zupełnie niepotrzebne, bo jest najpiękniejsze.
To bonus jest pewne, tak?
Mleczarnia.
Dobra, okej. Tańczycie, bawicie się. Panowie, muzyka!
To się będzie obracać.
Będzie się nagrywać, tańczyć, skakać, bawić się. Cztery, dwa, jeden, no.
Borowski, miody. Żadny Borowski, miody.